Witam Was bardzo serdecznie w 10. odcinku moich przygód z grą Metin2 na serwerze Tasmania. 10. odcinek, czyli omówienie postaci. Robiłem tak na Tortudze i tak samo mam zamiar robić na Tasmanii, że co 10 odcinków pokazuję Wam, co udało mi się zdobyć, jakie mam EQ i tak dalej. Na Tortudze widzom się to spodobało, a więc sądzę, że Wam także się to spodoba. Dodatkowo ten klip leci ostatni raz, bo co 10 odcinków zmieniamy muzyczkę w tle. Mam nadzieję, że Wam się podoba ten pomysł, jak tak to łapka w górę, a ja rozpoczynam pokazywanie ekwipunku. Mieczyk mamy, no ten wiecie, ten po prostu tutaj nie ma co się rozwodzić. Kolcza plus 7, no trzeba zrobić już maskę 6-1. Moja szczęśliwa mróweczka maksymalnie była już plus 8, z bonów ma 1500 do HP i 5 do PZ. Z tych ciekawszych tutaj ekstazyjne buty 1 KHP, srebrna plus 9, Ebo plus 9 z dwoma bonami i z trzema slotami i nasior 1 KHP. Z kostiumów, no to tutaj mam krótkie włosy, to jest taka chusta tutaj, o wiele lepiej z nią wyglądam zdecydowanie. I kostium a la Grek, 1500 HP. Z dodatkowych rzeczy, no to tutaj mam jeszcze butki, 15 na sztylety, tarcze, powiem Wam, że już mam, tylko będzie to w ramach 11 odcinka dopiero, a więc zobaczycie tarczę w 11 odcinku. Z wierzchowców mam tutaj takiego wielbłąda z item shopu, on daje 1500 HP, czas na niego leci tylko gdy się na nim jeździ i dodatkowo mam jeszcze Bengala. Dobrze, a więc tutaj jak rozdawałem statystyki, w zasadzie to powiem Wam, nie jechałem żadnym sematem, bo semat jest niby 2 zręczność, 1 wit na level, a ja sobie tak po prostu klik, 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 no i tak wyszło na to samo, teraz maksuję siłę. Z umiejętności, no to powtarzalny na 14, teraz go maksuję. Płonąca strzała ognista znaczy M4, toksyczna, trująca znaczy M3, bezszelestny M3. Te inne skille w ogóle jeszcze nie dodawałem, następny będę maksował iskrzące uderzenie. Pytanie, które Was zdziwi, dlaczego bezszelestny, a nie, nie wiem, powtarzalna wtedy? Bo bezszelestne najbardziej mi się przydaje, czy to w expie, czy po prostu podczas jazdy ten movement speed. Szybkość ruchu jednak daje strasznie dużo, a naprawdę no tak dużo damage'a nie tracę, bo ten skill jest useless. Ewentualnie mógłbym się zastanowić nad tym iskrzącym uderzeniem, pewnie w expie by trochę pomagał, ale i tak expie ogólnie cały czas z wierzchowca, a więc nie widzę powodu, aby Maksować, co innego niż bezszelestny. Dobra, tutaj sztuka combo mam na 1, tak wygląda cała sztuka, jej. Rybołówstwo to nieważne, dowodzenie mam na 5. Dlaczego czytam na Lexo? No bo tak samo jak na Tortudze, jeżeli mam być koksem, to muszę, prawda, wszystko mieć wymasterowane. Górnictwo 1, czytam je tak samo jak tam, bo jeżeli mam być koksem, to wszystko. No poli, no to chyba nie muszę tłumaczyć, po co jest poli, jest na 10, na archerze oczywiście poli jest niezbędna, jak w zasadzie potem na każdym. Język Hunio mamy tutaj na 1, nie wchodzi niestety, coś się nie dogadamy. A język Dzina mam na 6, a więc nie piszcie do mnie z innych królestw, bo ja naprawdę nie rozumiem, tam pierścień języka już mi się skończył, który był za misję. Jeździectwo 11 i w ogóle nie mogę się wziąć za robienie militara. Naprawę w ogóle tak mi się nie chce go robić, że nie mam pytań, ale w końcu muszę do tego usiąść. Przywołania konia na 1. To jeszcze pokażę Wam tutaj biologa, jak to wygląda. Oddaję obecnie księgi klątw, oddałem już mu 7, a więc jeszcze 8. No i co? Skaczemy na no w zasadzie to jeszcze mogę o gildii jednak trochę powiedzieć. Jestem liderem gildii DZU, 16 poziom. Mamy własnego kowala, mamy własnych członków i od razu tutaj info dam. Często do mnie piszecie w grze, czy możecie dojść do gildii, a więc wymogiem jest 50 poziom, TeamSpeak 3 oraz no te minimum 17 lat. Rozumiem, że rozumiecie wymogi, tak? A ja bardzo serdecznie Was zapraszam. Tutaj dwie wojny były do tej pory. Jedna wojna to szkoda komentować. Wygralibyśmy ją, ale czas był ustawiony tylko na 10 minut, dlatego przegraliśmy i jedno zwycięstwo, które Wam pokazywałem. Skille Gildina to tutaj HP, Furia Boga Smoków, czyli kryt i tutaj magiczna moc max. I skaczemy na... No dobra, więc jesteśmy na moim bufie, tutaj nie ma co się rozpowiadać, bo jedyne co ona w zasadzie ma to ten dzwonek 8 inta. Mało tego buffa na razie używam, bo nie mam przepustek do V2. Tutaj szata ze speeda plus 2, żeby po prostu szybciej sobie pojeździć. No i ten konik z gałek biologa nie oddaje, a skille u niej, bo to jest jedyne co na razie nie czytam, to Błogo M4. Tak, wchodzi na bufie mi, książki o wiele lepiej mi wchodzą niż na Lexo. Zobaczę, czy mogę czytać Błogo. Nie, jeszcze nie mogę. No i to tyle z buffa. I ostatnia moja postać, mianowicie mój dropek, pani subskrybuj, której miecz się skończyła, więc zbytnio już sobie na niej nie pojeżdżę. A co my na niej mamy? Krwawy plus 6, no do wywalenia po prostu. Nie brałem się na poważnie za tego dropka, prawda? Tutaj mamy nieszczęsną zbroję plus 9, ulepszałem. Boom, wtedy odkryłem, powiedzmy. Bojową tarczę plus 8, kupiłem je za grosze od kolegi z gildii. I tutaj już nic ciekawego nie ma. Skille, no to czarowane i strach M1. A ja co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i trzymajcie się. Cześć!